Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w układaniu klocków LEGO. Dzisiaj sobie ułożymy, jak już pewnie wiecie z poprzedniego filmu, klocki z serii Star Wars. Jest to Falcon Millennium z Han Solo. Ten zestaw kosztuje około 40 zł, więc jest bardzo drogi jak na takie malutkie klocki. Ale my tu już gadu gadu przejdziemy sobie do takiego, słuchajcie, układania na świeżym powietrzu na dworze. Moje psy tu ochoczo się bawią, gonią. Chodźcie tutaj, chodź. Nie biegajcie, chodźcie. Boże. Pęduś taki stary, a taki zabawny. Dobra, no to co, moi drodzy, przystąpimy do układania. Oni niech się tam bawią. Może to lepiej nawet, żeby mi nie ukradli tych klocków. Otworzymy sobie. Samo opakowanie, jak widzicie, dzieli się na elementy grubsze, większe, większogabarytowe i drobne. Oczywiście psy reagują na jakikolwiek szelest, bo kojarzy im się z otwieraniem jakiegoś jedzenia, więc będą mi tu, mam nadzieję, nie przeszkadzać, nie będą. Dobra, mamy te elementy. Idźcie się bawić, nie przeszkadzajcie. Mamy też, słuchajcie, buszek. Proszę cię, idź stąd. Proszę was, idźcie. Sio, sio, nie wolno. Buszy, idź. Idź, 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 idź. Idźcie, no panowie, no bawcie się. Dobrze, moi drodzy. Jak widzicie, zaczniemy układać tutaj te klocki LEGO. Na początek musimy znaleźć pana Hana Solo. I chyba zaraz ja go tutaj znajdę. Spakuję te klocuszki może. Tutaj dam ten. Mamy klocki Han Solo. Proszę bardzo, jest tutaj. Są spodnie. Jest. No, jeszcze brakuje nam głowy tego Hana Solo. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że mi nie połkniecie tych klocków, bo nie będzie fajnie. Moi drodzy, proszę bardzo, tutaj jest Han Solo. Jeszcze brakuje mu włosów. Proszę bardzo, zaraz tu je zamontujemy. Oj, albo nie mogę. Czemu nie mogę ich wpiąć tutaj? Coś mi tu nie gra. O, teraz. Moi drodzy, jeszcze potrzebujemy tutaj spluwy dla niego, broni. Tak, jeszcze taka mała informacja jest dla Was, że te klocki ja nie zostawię dla siebie. Zorganizuję taki konkurs dla Was, dla widzów. Będziecie mogli wygrać właśnie te klocki, które tutaj teraz układam. Wraz z moim autografem, moim podpisem. Te klocki będą do wygrania, także mam nadzieję, że ktoś z Was się ucieszy. Wiem, że możecie powiedzieć, o, one są używane, one są dziadowskie, ale co tam, no. Żadne klocki LEGO nie śmierdzą, jak to się mówi. To parafraza powiedzenia o pieniądzach. Ale brakuje mi pistoletu. Słuchajcie, gdzie jest spluwa? To otwórzmy to. A, dobra, już widzę naszą spluwę. Moi drodzy, będę musiał się śpieszyć układać, bo zaraz będzie padać, coś mi się wydaje. No ale mamy już pierwszy element naszej układanki. Jest to Han Solo z bronią. Stój sobie tu, mój drogi. Celuj tam w naszego Naszą operatorkę. Dobrze, moi drodzy, teraz tak. Będzie trzeba znaleźć sobie to, tak, ten okrągły element. Oj, muszę to jakoś naprostować. O właśnie. Ten okrągły element, potrzebujemy tego klocka. Dodajemy sobie tutaj, może będę tak to robił. Oj, sierść moich psów jeszcze widać. Potrzebujemy też również tego elementu, który przyczepimy z tej strony. Właśnie. I kolejny klocek tutaj. Zobaczymy, na pewno... O nie, widzicie, spadł mi. Ojejku, Han Solo mi spadł. Mój drogi, to sobie poleżysz w takim razie, bo widzę, że chyba jesteś niedysponowany. Dobra, przejdziemy do następnego. Teraz musimy złożyć tutaj te działa. One mają być na równi, znaczy to może nie są działa, ale mają powstać coś takiego, takie rogi jakby. I dodajemy kolejne elementy, mianowicie coś takiego. Jak widzicie, ten pojazd już się tworzy, już jest pewien zarys tego pojazdu. Teraz dodajemy ten klocek, ten właśnie. I on musi być tutaj przymocowany. Plus jeszcze te błękitne klocki. O właśnie. I powoli, powoli zaczyna mieć to ręce i nogi. Pewien zarys się zaczyna tutaj budować. Bardzo fajnie to zaczyna wyglądać. Przejdźmy na stronę szóstą. Zobaczymy, co tutaj też trzeba dodać. Ok. Na pewno potrzebujemy tych klocków, takich elementów i dodajemy tutaj właśnie tak. O! I to musi być przymocowane z której strony? Moi drodzy, to musi być tutaj. Jeżeli mnie pamięć nie myli, tak? Jeżeli dobrze rozumiem całą tą konstrukcję. Gdzie mamy kolejny taki element? Tutaj jest. No dobrze, psy poleciały, bardzo dobrze. Już widzę, że Czędek się nie skusił. Ok. Proszę bardzo, no już tak wygląda ten zarys. Teraz musimy dodać tutaj właśnie te okrągłe elementy. Tak, w ten sposób. Oraz te czerwone. Moi drodzy, zobaczymy, jak ten statek będzie wyglądał. Mam nadzieję, że fajnie. Następnie będziemy musieli zamocować te elementy w ten sposób. Tak, nie, tutaj powinny być.
Każde z dwóch stron. Już wygląda ten element w ten sposób. Moi drodzy, przejdźmy do następnej strony, bo jeszcze sporo przed nami, sporo układania. Moi drodzy, co my tu mamy? Potrzebujemy ten klocek. Z tego jak widać, jest tutaj potrzebny on właśnie z tej strony przymocowany będzie, a z drugiej strony potrzebujemy wrzucić coś takiego. O, tak wygląda ten element. Następnie bierzemy czerwony płaski klocek i montujemy go w ten sposób z tej strony, a ta czwóreczka podłużna, szara, wędruje tutaj. No jak widzicie, statek staje się masywniejszy, ten pojazd kosmiczny. Bierzemy kolejny czerwony i tym razem mocujemy go, moi drodzy, tutaj w ten sposób. A następnie, moi kochani, bierzemy klocek ten. Nie, musimy wziąć inny, ten klocek i przyczepiamy go tutaj. Proszę bardzo. I brakuje nam jeszcze jednego elementu, którym powinien być ten, zdaje się, tylko że on powinien być czarny kolor, a nie ma czarnego, więc nic, będziemy się musieli tym zadowolić, co mamy. No właśnie, moi kochani, przejdziemy dalej. Co teraz? Już się rysuje nam statek. Potrzebujemy elementu. Czy jest tu taki element? Jest jak najbardziej. Potrzebujemy tego elementu, który będzie tutaj. Moi kochani, oj, zapowiada się na deszczyk, ale powinniśmy to nagranie tutaj stworzyć. Ok, ten tutaj. No i co? Mamy teraz te okrągłe części. Będziemy musieli je połączyć w ten sposób. Proszę bardzo. O, udało się. I tu również się udało. Teraz miejsce dla pasażera, gdzie będzie siedział Han Solo. Przypinamy z tej strony. Oraz kolejny element. Potrzebujemy taki na dół klocek. Czy on tu jest? Tak, jest. Będzie on przymocowany z tej strony. Moi drodzy, to jest strona 11, czas na 12, na kolejną. Tu już widzę więcej kombinacji. Potrzebujemy przede wszystkim tego klocuszka. Do niego zostanie przyczepiona trójeczka.
Z tego co widzę. Proszę bardzo, w ten sposób. Następnie będzie to klocuszek ten oraz ten, moi drodzy, i on wędruje tutaj. Proszę bardzo. Jak widzicie, może się to ruszać dzięki temu. No i teraz kolejny klocek, ten, który wystaje, tak? Tylko czy ja go znajdę tutaj? Tak, jest tutaj ten element. I on, słuchajcie, wędruje z tej strony tu. Natomiast brakuje nam jeszcze jednego elementu z tego co widzę. I ten element jest tutaj. O właśnie. Przejdźmy dalej. Strona 14. Na stronie 14 trzeba tutaj dodać właśnie te klocki, te elementy. Moi drodzy. O! Zarys tego pojazdu już się nam rysuje w ten sposób. No i teraz na końcu trzeba postawić, moi drodzy, te klocki. Gdzie jest jeszcze jeden? Tutaj. I właśnie tutaj będą światła. Oczywiście te klocki, które teraz przyczepiam, one są jako monety, jako waluta w grach Lego, więc tutaj robią za światło w sumie. Dobrze, tu ten element skonstruowaliśmy. Czas na następny, właśnie ten, który zostanie przymocowany tutaj. Moi drodzy, już ten statek zaczyna wyglądać tak, jak powinien. Mam nadzieję, że to nam się uda wszystko skompletować, tylko teraz tak, w ten sposób i tak. I teraz to scala konstrukcję. Konstrukcja jest o wiele mocniejsza i masywniejsza. No i mamy stronę 16. Na stronie 16 będzie trzeba postawić właśnie to koło, tutaj wpiąć. Moi drodzy, chociaż nie, tu powinniśmy coś innego dodać, z tego co widzę. Tak czy nie tak? Słuchajcie, moi drodzy, tutaj na pewno musimy wpiąć jeden z elementów z tych klocuszków. O właśnie. Potrzebujemy też takiego klocka. Moi drodzy, kontynuujemy nasze układanie naszych klocuszków. Ja postaram się to zrobić w miarę ekspresowo, bo kończy mi się czas na kamerze. Chciałbym to za jednym zamachem ułożyć. Mam nadzieję, że się uda mi coś takiego wykonać. No ale jesteśmy już praktycznie na końcu tej układanki. Bushi, nie przeszkadzaj mi. Idź, proszę cię, nie denerwuj pana teraz. Błagam cię, piesku. Nie wolno.
Moi drodzy, musimy tutaj dokończyć to układanie. No jak widzicie, zostało nam bardzo mało tych elementów, ale nasz pies tutaj, widzę, jest bardzo zainteresowany tym wszystkim, niestety. Widzę, że on się Lego też, wiecie, no pan się interesuje Lego, to no i pies się będzie interesował. Dobrze, moi drodzy, tutaj musimy ułożyć te, jak widzicie tutaj, klocki kolejne. Nie, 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 klocku, coś ty <laughs> zrobił, wpadł mi tam. No nie, super, moi drodzy. Będę musiał go wyciągnąć poza już nagraniem. Natomiast tu by się przydało, moi drodzy, zamontować w końcu to. Mam nadzieję, że się uda, że czasu mi starczy. Tutaj montujemy kolejne. Pyk. Moi drodzy, czasu nie starcza, a chcemy wszystko, żeby wyszło pozytywnie. Jak najlepiej. Właśnie. Tutaj jedno. Tutaj drugie. Proszę bardzo. No i fajnie to na pewno. No więc, moi drodzy, kontynuujemy to nasze badanie, <laughs> raczej układanie. Ja już jestem po tym, jak udało mi się, słuchajcie, już odnaleźć ten element, który spadł mi między szczeble, na których teraz siedzimy. Moi drodzy, przystępujemy w dalszej części do budowania tych elementów. Już jesteśmy na półmetku. Prawie końcówka. Zaraz to będziemy jeszcze tutaj doukładamy sobie. Na pewno ten element pójdzie w tę stronę. Natomiast co jeszcze tutaj potrzebujemy? Potrzebujemy dwa te elementy, jak one są ułożone. W taki sposób, moi drodzy, w taki oto sposób. Zobaczymy, co dalej będzie tutaj, jak to będzie dalej wyglądało. Na pewno jeden element musi pójść w tę stronę. Tak tutaj zostanie doczepiony. Czy on dobrze został? Nie, nie dobrze. Właśnie, o, w ten sposób. Natomiast ten czerwony klocuszek tutaj. Czy coś jeszcze będzie tutaj potrzebne? Tak. Będzie jeszcze coś potrzebne, mianowicie to, ten element. Będzie on przyczepiony tutaj, w ten sposób, moi drodzy. I jeden element pójdzie, ten oto klocuszek pójdzie z której strony? Mianowicie tutaj, tak? Nie, to będzie, gdzie on będzie? Słuchajcie, gdzie on będzie, gdzie on będzie? Tak się zastanawiam. Będzie on tu, w tym miejscu. No i zostały nam kolejne elementy, mianowicie coś takiego, gdzie trzeba stworzyć taką antenkę z tych klocków. Moi drodzy, o właśnie taką antenkę i ona zostanie przyczepiona w ten sposób, moi drodzy. O, ta antenka.
Ups, pudełko mi spadło, wiatr wieje strasznie. Moi drodzy, chyba że ja ten klocek chyba źle ułożyłem, moi drodzy, w zły sposób postawiłem. Mianowicie ten musimy odpiąć i postawić tak. Ups, wyleciało mi z ręki w ten sposób. I teraz ta antenka może zostać tu przymocowana. O właśnie. Przejdźmy dalej do kolejnego już chyba ostatniego w sumie elementu. Potrzebujemy takie wyrzutnie tutaj doczepić, moi drodzy, w ten sposób. Właśnie. W ten sposób tutaj doczepimy to, czy nie doczepimy. Teraz zobaczę, jak to ma mniej więcej wyglądać. W ten sposób. Takie działka, moi drodzy. Tutaj jest kolejny, ostatni już bodajże element, który ma zostać doczepiony. No i mamy tutaj naszego Hana Solo. Moi drodzy, i tak wygląda ten cały element klocków LEGO, który zbudowaliśmy. Jest to LEGO Star Wars Millennium Falcon 75030. Tutaj zostały nam jeszcze klocki, które są dodatkowe, jakby się nam inne zgubiły, moi drodzy. I tak jak mówię, zorganizuję jakiś konkurs, będzie do wygrania właśnie, będą do wygrania właśnie te klocki LEGO Star Wars wraz z moim podpisem, z moimi pozdrowieniami od Was, ode mnie do Was. No i co, moi drodzy, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, cześć!